Uwielbiam takie niespodzianki. W przypadku właśnie tego filmu było tak, że właściwie o nim nie słyszałem. On wszedł na jedną z platform, na Amazon Prime, właściwie bez echa, ale nagle ludzie zaczęli go oglądać i w internecie zaczęli sobie polecać. Później ja usiadłem i mówię, wow, czemu taki film po prostu miałby zniknąć pod radarem? Więc dzisiaj opowiem wam, moi drodzy, o filmie opartym na faktach, ale trzymającym w napięciu jak cholera, czyli The Order – Ciche Bractwo. Film The Order – Ciche Bractwo został zainspirowany szokującymi, prawdziwymi wydarzeniami. Doświadczony agent federalny przybywa do pewnego miasteczka w Idaho i okazuje się, że tym miasteczkiem rządzi tak naprawdę pewne stowarzyszenie. I powiedzmy, że to stowarzyszenie mocno kibicuje białej supremacji. Ale jako że może niezbyt mądre, ale to ambitne chłopaki, no to nawet może i będą chcieli obalić cały rząd federalny. Czy możemy pogadać o panu Judzie Law? Pan Jude Law ostatnio, co gra w jakimś filmie, czy gra w jakimś serialu, nawet w Skeleton Crew, bardzo mi się podobał tam w Skeleton Crew, jest fenomenalny. Ten facet z wiekiem jest kurwa coraz lepszy. On się po prostu tak rozwija, że jestem pod wielkim wrażeniem. I ktoś może powiedzieć, okej, to nie jest jakaś rola w tym The Order, w Cichym Bractwie, jakaś, wiecie, oscarowa czy coś takiego. Ale nie sądziłem, że Jude Law spisze się tak znakomicie w roli Amerykanina, agenta FBI, który jest trochę taki podłamany, wiecie, troszeczkę typ brudnego Harry'ego. Facet po prostu zniszczony życiem. Nie wszystko mu wyszło w życiu prywatnym, ale też zawodowym, ale no ma po prostu w sobie ten ból i widzisz ten ból, kurde, na ekranie, widzisz ten ból na twarzy Jude'a Law. Fenomenalna kreacja, taka, tak jak mówię, nietypowa. Ja bym się w ogóle Jude'a Law w takiej roli nie spodziewał, że ktoś mu zaproponuje tego typu rolę, ale sprawdza się wyśmienicie. A jeszcze, moi drodzy, po jego drugiej stronie stoi fenomenalny Nicholas Hoult, jako powiedzmy jego przeciwnik w tym filmie i oboje panowie, ich starcie na tym ekranie, chociaż nie ma ich dużo wspólnie na ekranie, ale czujecie to napięcie niczym, kurde, u Michaela Manna. To jest w ogóle film, który śledzi się troszeczkę jak te najlepsze, starsze filmy właśnie tego reżysera Michaela Manna. I nawet nie sądziłem, że właśnie takiego podejścia do, powiedzmy, kina akcji, nazwijmy to, kina sensacyjnego, mi brakowało. Ciche Bractwo początkowo zaczyna się niemalże jak jakiś western. No bo wiecie, nasz agent federalny, jako ten samotny jeździec przybywa do pewnego miasteczka. No i to on będzie musiał wymierzyć tutaj sprawiedliwość. Oczywiście domyślam się, że w prawdziwych wydarzeniach tak epicko to nie wyglądało, ale trzeba powiedzieć, że niemal już od pierwszej sceny film chwyta za ryj i nie puści was aż do napisów końcowych, w czym oczywiście pomogą znakomici aktorzy. Jak ten film dobrze wygląda?
Scena, nie będę wam zdradzał oczywiście szczegółów, ale dla tych, co widzieli, scena w płonącym domu, z płonącym domem, no jest tak dobrze zrobiona, no to wygląda po prostu fenomenalnie na ekranie telewizora. Film u nas nie był puszczany w kinie, a bardzo żałuję, bo to by się naprawdę śledziło świetnie, świetnie w kinie, ale na telewizorze też jest dobrze, robi to wrażenie. Jest nakręcony bardzo tak brudno. Te lata 80., bo to są lata 80. przedstawione, są takie brudne, trochę syfiaste w tym filmie, no ale też jakby cała fabuła i to wszystko, no nie jest to, wiecie, to nie jest przejażdżka dla małych dzieci, to jest film brutalny, dosadny, nakręcony też właśnie w ten sam sposób, ale to sprzyja temu napięciu, które rośnie w tym filmie. Bo to jest w ogóle historia na faktach, to mnie w ogóle zadziwia. Nie znałem tej historii, może moje tutaj ignoranctwo i niedouctwo po prostu królowało, ale nie znałem tej historii takiego, wiecie, próby przewrotu, obalenia rządu przez po prostu przez bractwo antysemitów, ale jest to historia, która naprawdę zasługiwała na sfilmowanie, jak mało która. Jeszcze jest zrobione to fenomenalnie. Naprawdę jestem pod wielkim wrażeniem tego filmu. Może też przez to, że nic o nim wcześniej nie wiedziałem i przez to on mnie tak trafił. Może ktoś, kto teraz posłucha tego wszystkiego, nastawi się, że będzie to wow, wow, wow i później powie, wcale nie było aż tak dobrze. Więc najlepiej po prostu idźcie i oglądajcie. Nie słuchajcie i ten po prostu chłońcie. <laughs> The Order świetnie buduje naszych bohaterów, bo można by było oczywiście to potraktować jako po prostu film, gdzie ostatni sprawiedliwy przybywa do miasteczka i rozprawia się z tymi złymi, ale jest tutaj kilka takich scen, które sugerują nam, że tak naprawdę to wszystko nie jest czarno-białe, przez co ten film nie jest tylko taką zwykłą opowieścią o policjantach i złodziejach, ale zawiera on w sobie trochę takich życiowych prawd, ale takich, z którymi nie musimy się do końca zgadzać, ale które może gdzieś tam z tyłu głowy nam będą po prostu dźwięczeć od czasu do czasu. Ale właśnie dzięki tym scenom ten film nabiera głębi i nie jest to po prostu ganianie się policjantów i złodziei po ekranie. Dlatego dla filmu The Order, Ciche Bractwo, w mojej opinii może być tylko jedna ocena. Bo Ciche Bractwo to pyszny film. Nie, wybaczcie jeszcze raz. Bo Ciche Bractwo to mistrzostwo. Ktoś powie, że przesada, ale ten film mnie wziął z zaskoczenia, chwycił mnie, przystawił mi po prostu gnata do skroni i wystrzelił na koniec. W swoim gatunku po prostu film świetny, trzymający w napięciu, pełen akcji, pełen takiego trzymania za mordę, brutalny, krwawy, opowiadający ciekawą historię, która ma swoje podwaliny w rzeczywistości.
Właściwie tak jak przez chwilę się zastanowiłem, czego by mi w takim filmie brakowało, to w tym nie brakowało mi niczego. Oczywiście biorąc pod uwagę swój gatunek. Świetny, świetny film. Świetny film po prostu. Idźcie, zobaczcie, dostępny na Prime Video. A wy oczywiście dajcie mi znać w komentarzach, czy widzieliście ten film, czy aż tak jesteście entuzjastycznie nastawieni jak ja. Komentarze, moi drodzy, są wasze. A ja się z wami żegnam, ale zanim to zrobię, to oczywiście poproszę was o zostawienie łapek w górę oraz subskrypcji, żeby kanał mógł się rozwijać. Dziękuję wam za dotychczasowe wsparcie. I to tyle, moi drodzy. Kłania się Ormando. Do następnego. Cześć.